Witajcie kochani. Dzisiaj zapowiadany odcinek kolejny, czyli omawialiśmy ostatnio pierwszą i drugą trąbę, teraz trzecia i czwarta z całego cyklu. Więc przejdziemy od razu może do tekstu Apokalipsy. To jest 8 rozdział, 10 werset. I czytamy. I trzeci anioł zatrąbił i spadła z nieba wielka gwiazda, płonąca jak pochodnia, a spadła na trzecią część rzek i na źródła wód. I teraz tak, jeżeli chodzi o gwiazdę, to gwiazdy często symbolizują aniołów. Na przykład czytamy w Apokalipsie 1:20. Co do tajemnicy siedmiu gwiazd, które ujrzałeś w mojej prawej ręce i co do siedmiu złotych świeczników, siedem gwiazd to są aniołowie siedmiu kościołów. Więc gwiazdą jest anioł, ale anioł, który spada i płonie. Tak? Być może mamy jakąś wzmiankę o tym gdzie, w innej fragmencie. No i mamy wzmiankę chociażby w Łukasza 10:18. Jezus wypowiada tutaj takie słowa. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. I teraz ktoś by mógł pomyśleć, bo mówiliśmy, że te pierwsze dwie trąby to jest działalność dwóch świadków eklezji, narodu wybranego, opatrzonego pieczęcią, a tu nagle mówimy, że to coś złego, że to diabeł. A skąd wiemy, że to diabeł, że ten anioł upadły to jest, że to jest akurat coś złego? Ano dlatego, że w kolejnym wersecie, a imię gwiazdy, właśnie tej, co spadła, zowie się piołun. I trzecia część wód stała się piołunem i wielu ludzi pomarło od wód, bo stały się gorzkie. Czy piołun w Biblii symbolizuje coś dobrego? Czy może symbolizuje coś bardzo takiego znamiennego, co nam też odkryje tajemnica? Ja wam przeczytam coś z Księgi Amosa, 5 rozdział, 7 werset. Prawość obracacie w piołun, a sprawiedliwość depczecie po ziemi. I 6 rozdział Księga Amosa i 12 werset. Czy konie pędzą po skałach, albo czy tam się orze wołami, że zamieniacie sprawiedliwość na truciznę, a owoc prawości na piołun? I jeszcze coś, co nam dołoży kolejnych warunków, kolejnych informacji, które mogłyby wskazywać na to, właściwie nawet dawać pewność, że tą gwiazdą piołun nie jest żaden dobry anioł, no bo są źli aniołowie, oczywiście diabeł i cała zgraja, która z nim jakby się zbuntowała Bogu, to też są aniołowie, ale zbuntowani. Jeremiasza 23, 15 werset.
Dlatego to mówi Pan zastępów o prorokach. Oto dam im za pokarm piołun, a za napój wodę zatrutą, albowiem od proroków z Jerozolimy rozeszła się niegodziwość po całym kraju. I słuchajcie, tutaj wracamy do tej gwiazdy, która spadła na trzecią część rzek i na źródła wód. Gwiazdą, która spadła w naszym mniemaniu, jest to diabeł, szatan, który został zrzucony na ziemię. Bo tak jak wam pokazywaliśmy tą grafikę, ja tu już będę się powtarzał, ale to jest ważne dla tych, którzy pierwszy raz oglądają. Te trąby tutaj dajemy w takich odstępach równych, ale czas między nimi nie jest jakby jakiś tam odległy i równy, tylko to jest dla przejrzystości grafiki. One trąbią jedna po drugiej. I tutaj sobie powiedzieliśmy, że tutaj właśnie w okolicy siódmej pieczęci zostało wylanie Ducha Bożego, pieczętowanie, tak? Nie wiemy, ile ono trwało, czy dzień, może tydzień. Ważne jest, że to jest zaznaczone tą siódmą pieczęcią. No i właśnie ta działalność dwóch świadków się zaczyna. Taki robi jakby przewrót wśród tych wszystkich ludzi, ponieważ dwóch świadków opatrzonych jest taką mocą, że robią cuda prawdziwe, jak apostołowie pierwsi. No i tu jest taka kontra diabła, kiedy zostaje zrzucony na ziemię, to zatruwa. I teraz tu sobie znowu przeczytamy, że zatruwa trzecią część rzek i źródła wód. Wiemy, że rzeki i wody symbolizują masy ludzkie. Dlaczego akurat diabeł chce zatruć źródła wód? Ponieważ diabeł, mając w ręku władzę nad mediami, mając w ręku władzę nad liderami, którzy kreują właśnie tą nową ideologię, fałszywe nauki i oczywiście jest to też związane z tym, że Antychryst dostaje całą wszelką władzę od diabła, żeby czynił cuda, a Antychryst nie działa w pojedynkę i ma też swoich, tak jak Jezus miał swoich apostołów, więc ma też swoich pomagierów i też o tym czytamy w Mateusza, ale zaraz do tego powrócimy. Tutaj wiemy, że zatruwa źródła, czyli działa tak naprawdę od podstaw, żeby całkowicie przywrócić ten fałsz, no bo dwóch świadków narobiło tutaj wielkiego szumu tymi cudami. No to jest takie wydarzenie na skalę światową, ponieważ wybrani w Chrystusie, eklezja, są rozsiani po całym świecie. Więc to taki jest boom tych wszystkich znaków, głoszeniu Ewangelii i znaków. I teraz tak, jeżeli chodzi właśnie o ten piołun, tak, czyli 8 rozdział, 11 werset.
Że trzecia część wód stała się piołunem, czyli trucizną, ale która uderza w sprawiedliwość, jak czytaliśmy w Amosa. I tutaj ta woda zatruta, jak czytaliśmy w Jeremiasza, że to jest od proroków rozeszła się niegodziwość po całym kraju. Czyli diabeł działa poprzez fałszywych proroków, zatruwając wody, czyli ludzi swoimi naukami. I teraz tu wam taką ciekawostkę powiem, jak ten piołun jest przetłumaczony w Elehasodot. To jest odpis hebrajski Apokalipsy. Ja uważam, że to nie jest tłumaczenie, bo wielu ludzi <clears throat> uważa, że Apokalipsa była spisana oryginalnie w języku greckim. Z tego tutaj manuskryptu, o którym ja tam wcześniej mówiłem, który czekał 200 lat i był znaleziony bodaj w jakiejś tam świątyni chyba w Indiach, wynika, że to jest odpis hebrajskiego, czyli kopia, nie tłumaczenie z greckiego, bo tam są słowa, które nie widnieją w greckim. I właśnie ten piołun, te słowo piołun tu w tej Biblii jest przetłumaczone, zaraz wam przeczytam, bo to jest, tak, to jest Talat. Talat to jest inaczej szkarłatny robak lub szkarłatna czerwień. A wiecie, ten czerw, tak, ten robak, to jest taki robak czerwony, z którego w czasach właśnie biblijnych barwiło się na jakieś tkaniny, na taką szkarłatną czerwień. A dlaczego tutaj ten robak jest właśnie przetłumaczony, jeżeli chodzi o ten piołun? Ponieważ ta trucizna piołun, tutaj jest powiedziane, że to jest czerwień i zatruwa wodę. A pamiętacie, co dwóch świadków robiło? Że zamieniali wodę w krew. Krew to jest życie, czyli głoszenie Ewangelii i krew Nowego Przymierza. Tu diabeł znowu kopiuje, czyli nie potrafi, znaczy nie potrafi, nie chce, ci fałszywi prorocy nie głoszą Chrystusa, czyli nie mówią o krwi Nowego Przymierza, tylko podrabiają niejako, barwiąc właśnie tą wodę, tym właśnie szkarłatnym robakiem, czerwiem. Czyli ten piołun to jest taką trucizną, ale powiedzmy taką podróbką nauk Chrystusa, no bo to wychodzi od fałszywego Chrystusa, antychrysta, który już jakby działa przez cuda. Więc zobaczcie, zatrute zostają wody. Zatruci zostają znowu ludzie zainfekowani, przez co? Też przez fałszywe cuda. Dwóch świadków robi, przepraszam, dwóch świadków robi prawdziwe cuda, zgodnie z tym, co czytamy w 11 rozdziale Apokalipsy.
No i diabeł kontruje, też musi robić fałszywe cuda. I o tym czytamy chociażby w Mateusza 24 rozdziale. Tu na przykład o fałszywych prorokach jest bardzo często powiedziane, przed znakami w ogóle, jakimikolwiek, tymi, o których żeśmy mówili, przed wielkim uciskiem, już się pojawia wzmianka, że przyjdą i będą pod moim imieniem, będą was w błąd wprowadzać. Teraz to się dzieje. Ale zobaczcie, co się dzieje później, jak już jest właśnie ta ohyda spustoszenia i później tutaj Mateusz mówi, że powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i uwaga, i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Zobaczcie. I tu jest właśnie ta sama sytuacja. Jeżeli powiedzmy ci dobrzy od Boga ludzie głoszą i robią cuda prawdziwe, to diabeł robi to samo, żeby zneutralizować ich działalność. Dlatego jest to napisane, że bestia jakby będzie walczyła z tymi dwoma świadkami. No to jest największy rywal dla diabła. I o tym właśnie jest ta trąba. I jeżeli chodzi o kolejną, czwarty anioł zatrąbił i została rażona trzecia część słońca i trzecia część księżyca i trzecia część gwiazd, tak iż zaćmiła się trzecia ich część i dzień nie jaśniał w trzeciej swej części i noc podobnie. Czyli blask w jednej trzeciej straciło słońce, księżyc i gwiazdy. Co to oznacza? Nie wiem, czy ty chcesz to wytłumaczyć tutaj odnośnie też analogii dwóch świadków, bo mam w 11 rozdziale Apokalipsy, 6 wersecie, to samo powiedziane, ale w innej wizji, że mają oni władzę, czyli tych dwóch świadków, zamknąć niebo, a niebo symbolizuje rządy. A tu mamy atak, bo tu została rażona, uderzona trzecia część słońca, księżyca i gwiazd. To też jest symbol rządów. A dlaczego została rażona? Dlaczego mają władzę zamknąć niebo ci dwóch świadków? Ponieważ moc ich głoszenia, te cuda sprawiają, że oni przyćmiewają ten blask. A wiecie, co blask oznacza w ogóle w języku greckim? Ma bardzo duże znaczenie. Nie tylko samo światło, jak daje ten blask z greckiego to doksa, to oznacza chwałę, splendor, cześć, godność, uwielbienie. Dwóch świadków uderza w ten splendor, chwałę tych właśnie rządzących, no bo mówię, są tak potężne cuda, znaki od Boga, które też zapowiadane były w dziejach apostolskich, że jakby przyćmiewają blask. Dlatego diabeł kontruje tymi fałszywymi cudami, znakami, co żeśmy sobie powiedzieli w tej trąbie drugiej, tak? Przepraszam, drugiej, trzeciej.
Tak, bo to jest taka kontynuacja wojny duchowej, która jest prowadzona <clears throat> właśnie przez lud Boży, namaszczony lud Boży. Od pierwszej, drugiej, trzeciej trąby. W trzeciej trąbie już wchodzi w grę szatan i jego prorocy, aby jakby przeciwstawić się działalności dwóch świadków, którzy na pewno będą też jakby skłaniać pewną część ludzi do tego, aby pokutowali i się nawracali. I widzimy jakby, że ta działalność ludu Bożego ma swoje skutki takie piramidalne, bo one uderzają najpierw w ludzi, takich zwykłych, maluczkich, później dochodzą nawet do tej władzy takiej niższej, aż nawet do tej najwyższej, czyli że mają wpływ dzięki Duchowi Świętemu na działania diabła, tak? I tutaj widzimy swoistą taki obraz wojny duchowej, wojny ludu Bożego z diabłem. I to jest właśnie to, o czym mówiliśmy, że tutaj będzie walka o ludzi, aby w tym okresie właśnie panowania bestii ludzie się też nawracali. I można by pomyśleć, że te opisy tak na pierwszy rzut oka symbolizują coś kompletnie innego, gdybyśmy je odczytywali dosłownie, a tutaj jest duchowa walka. Cały czas jest duchowa walka, która zresztą jest powtarzana w Ewangeliach właśnie w tym czasie, po wielkim ucisku, i zaczyna się walka duchowa. Jakby z pełną mocą działa lud Boży, ale również i szatan, i fałszywi prorocy i to jest jakby takie no, przejrzyste, tak teraz, jak wam mówimy, nie?
I tutaj, i zresztą o tej walce, no to właśnie czytamy, no, dano mu moc wszcząć walkę ze świętymi. To z Daniela. Święci to jest tak samo. Lud Boży, wybrany, eklezja, oblubienica, dwóch świadków, jeden i ten sam podmiot. Walczy. Ile? Czas, czas i pół czasu. I tak samo 42 miesiące ma panować. Oczywiście nie mówimy tu w aptekarski sposób, ponieważ, no tak jak mówiłem, między trąbami nie podane jest, ile to czasu mija, ale to jest opis tej konsekwencji wylania ducha, pieczęci Bożej. I ten okres tutaj jest walki. Wybrani Boży walczą o ludzi, aby się nawrócili, oddali chwałę Bogu, ponieważ później będziemy to czytali, że pewna część osób jakby odda chwałę Bogu, uratuje się w tym sensie, że jak Bóg będzie wykonywał wyrok za pośrednictwem Chrystusa, to ktoś przetrwa na ziemi, będzie żył w tych cielesnych ciałach, takich jak znamy, no bo wiadomo, po pochwyceniu wybrani eklezja będą mieli ciała uwielbione jak Chrystus, ale ci, nad którymi mają rządzić, rózgą żelazną, tak jak Chrystus mówił, albo powiedział to do pewnego zboru, że dam wam władzę nad poganami. Więc tam jest też słowo, które się tłumaczy na narody. I to właśnie jest ten okres, którym będzie walka o tych ludzi, a wiadomo, diabeł będzie też walczył właśnie przez bestie ze świętymi i przemoże ich. I to jest właśnie o tym te trąby są. I to jest, powiedzmy, tutaj mamy 4 trąby i zobaczcie, tu już się zaczyna biada.
I to, uwierzcie mi, że to ma związek też z Księgą Wyjścia, pewnym fragmentem będziemy mówili. Dlaczego tu są biada? Dlaczego te trąby nie były biada? No dlatego, że to nie jest, te trąby nie symbolizują jakby gniewu Bożego, który spada na ludzi, bo dopiero tutaj od piątej zaczynają się pewne informacje w Apokalipsie, które nam wyjaśniają, od czego Bóg chciał chronić i ta pieczęć daje bezpieczeństwo od gniewu Bożego dla narodu wybranego. Tu będą informacje, będą się przewijały, że od tego Bóg jakby zachowuje, a nie od ucisku. Ucisk jest po prostu totalną katastrofą ekonomiczno-gospodarczo-społeczną, wywróceniem świata do góry nogami i wiadomo, w tym ucisku straci 1/4 życie. A tutaj dopiero jest okres gniewu, tak? A to nie jest ostateczny gniew, bo tutaj będziemy mieli czaszę i tam jest nawet powiedziane, będziemy to też czytali, że te czasze to są ostateczne plagi, czyli ostatnie, czyli to coś ostatniego, te były pierwsze. Zobaczcie, później zobaczymy analogię jeszcze do tych plag egipskich. Zobaczcie, jak tam pięknie to jest wszystko współgra, jak Bóg podpowiada nam. Zobaczcie, ile tysięcy lat temu spisana była Księga Wyjścia. Te historie, ona jest związana z Apokalipsą. Dlatego tak wyglądają te cztery trąby. Dlatego one są nieopatrzone żadnymi biada. I to robi różnicę. To nie jest, że sobie tak dla ozdoby. Nie można tego lekceważyć i omijać. I w ten sposób właśnie tak to wygląda. Więc myślę, że tutaj nie ma co dodawać, bo tu więcej informacji jakby jest niepotrzebnych, żeby to zrozumieć. Mogę ewentualnie zacytować z Apokalipsy 12 rozdziału moment właśnie tego, że diabeł zostaje zrzucony na ziemię. I kochani moi, bo ktoś by mógł powiedzieć, aha, czyli diabeł teraz został zrzucony na ziemię, to dopiero daje władzę tam bestii? No nie, no przecież diabeł teraz rządzi na ziemi i jego słudzy rządzą, tak? I on daje tą władzę w tym sensie, żeby właśnie robili wszelkie cuda, bo już jest ten moment, kiedy lud jest Boży zapieczętowany. Ten, kto wybrał Antychrysta, przyjął go jako Chrystusa fałszywego, to nie dostaje pieczęci, a ci, co go nie przyjęli, wybielili swoje szaty, dostają pieczęć i dopiero jest walka wtedy. Diabeł kontra, oczywiście diabeł rękami swoich sługusów, bestii, Antychrysta, tak? I tutaj właśnie w 12 rozdziale, 9 wersecie: i został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię, został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie.
Tak, i tutaj już znowu mamy tam wzmiankę, że już w niebie tam się cieszą wszyscy mieszkańcy nieba, ale biada ziemi, tak, bo i morzu, bo stąpił do was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że mało ma czasu, no bo tego czasu mu zostało, kochani, no tak naprawdę 3,5 roku. Znaczy zostanie mu w tym momencie, tak? Bo my tutaj liczymy, a mówimy, że tutaj diabeł, to ktoś by powiedział, co wy mówicie, ale cały czas powtarzam. Ta grafika jest tylko po prostu dla ułatwienia, bo my nie wiemy, ile czasu między trąbami. Te trąby podejrzewam, że będą trąbiły jedna po drugiej. Tu już będzie inny odstęp czasu. Tu już są podane pewne dane, pewne informacje, liczby. Także tak to będzie wyglądało. No i tyle. Myślę, że widzimy się w następnym odcinku. Będziemy dalej odsłaniać to. To jest to po prostu ważne, żeby w błąd nie wprowadzać. Nie dla samego tego, żebyśmy znali Apokalipsę i dla ciekawości, tylko to niesie zawsze konsekwencje, że możemy zostać łatwiej zwiedzeni, bo proroc nie lekceważcie i błogosławiony ten, który odczytuje, słucha i strzeże słów, które są w tym proroctwie. Takie są słowa Jezusa na początku Apokalipsy, tak, trzeci werset. Także zapraszamy na kolejny odcinek. Dziękujemy Bogu za te nagranie. Chwała Najwyższemu Bogu JHWH i Jego Synowi Jahshua Mesjaszowi.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.